Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Pani Swojego Czasu. I dzisiaj, w dniu publikacji tego filmu, mamy Dzień Matki. Dlatego dzisiaj będzie specjalny odcinek, bo dzisiaj będzie odcinek o dzieciach, ale tak naprawdę jak ja mówię o dzieciach i organizacji, to wciąż mówię o rodzicach i o osobach dorosłych. Więc chodź, bo porozmawiamy o tym, czego my możemy się nauczyć od dzieci w obszarze zarządzania sobą w czasie, organizacji i planowania. I tutaj robimy da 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 da. No i tak, jeśli chodzi o tematykę zarządzania sobą w czasie, organizacji i planowania, to najwięcej dorosłych osób zastanawia się, jak to wdrożyć dzieciom, jak nauczyć tego dzieci, jak to zrobić, żeby dzieci miały jakąś tam rutynę, żeby coś planowały, żeby sobie organizowały to życie, tak? Wiedząc już jako dorosłe osoby, że to nie jest proste czasami, że to nie jest takie hop-siup, chcemy, żeby naszym dzieciom było łatwiej i żeby one już miały z górki. A ja, zanim zaczniesz to robić, bo to są oczywiście wszystko bardzo fajne rzeczy, chciałabym Cię namówić do tego, żebyś najpierw przyjrzała się temu, czego Ty się możesz nauczyć w tym obszarze od swoich dzieci. Bo nasze dzieci, moje drogie, w bardzo wielu momentach potrafią jeszcze robić to, czego my już nie potrafimy. Bo my już jesteśmy poddane socjalizacji, my już jesteśmy poddane oddziaływaniu naszej kultury, a nasze dzieci jeszcze nie. Więc dzisiaj będzie o tym, czego nas mogą dzieci nauczyć w obszarze organizacji. I pierwsza sprawa, taka najbardziej oczywista, którą zauważa każda mama, tylko niekoniecznie zdaje sobie sprawę, że to jest coś, czego się może nauczyć od swojego dziecka, to jest bycie tu i teraz. Dzieci mają fantastyczną umiejętność skupienia się w 100% na tym, co robią w danym momencie. Natomiast my dorośli już bardzo często tego nie mamy. My rozpraszamy się już bardzo łatwo, my wiemy, jak szerokie możliwości daje świat dokoła nas i wychodzimy spoza tego skupienia. My jesteśmy w 5 miejscach naraz, jesteśmy naraz tu, jesteśmy w świecie online, jesteśmy w telefonie, w internecie, w odbieraniu wiadomości mailowych, jednocześnie z naszymi dziećmi. Natomiast przyjrzyjcie się swoim dzieciom, zobaczcie, jak one się bawią, to świata dla nich nie ma. Co ma oczywiście czasami negatywne konsekwencje, jak musimy ich z tego świata wyciągnąć. Ale umiejętności skupienia się na jednym działaniu, umiejętności bycia tu i teraz, umiejętności zajmowania się jedną rzeczą w jednym momencie, tego powinnaś się uczyć od swojego dziecka. Drugim obszarem, którego powinnyśmy się uczyć od naszych dzieci, jest zarządzanie swoją energią. Możesz sobie pomyśleć, zarządzanie swoją energią, w ogóle o co chodzi, w ogóle gdzie ta organizacja i czas i energia, weź Budzyńska do brzegu, do brzegu. Jesteśmy u brzegu. Zarządzanie czasem Jak na pewno wiecie, jest skrótem myślowym. Czasem się nie da zarządzać. Ten czas jest i on ma absolutnie w nosie, żeby nie powiedzieć w innej części ciała. To, o czym my sobie tam nim zarządzamy, czy nie zarządzamy, cokolwiek z nim robimy. Totalnie w nosie. Totalnie. Więc jedyne, co możemy robić, to zarządzać sobą, a zarządzanie swoją energią, czyli tym, jak działamy, w jakich odcinkach czasu, w jakich porach dnia, to ma wpływ na to, jak my się organizujemy w życiu. I warto się przyjrzeć, jak energią zarządzają nasze dzieci. Gdy nasze dzieci, gdy są śpiące, to idą spać. Gdy już wypoczęły, to wstają. Gdy nie mają ochoty czegoś robić, to po prostu tego nie robią. A my dorośli robimy totalnie i wszystko na odwrót. Jak jesteśmy zmęczone, to zaczynamy googlać, jak znaleźć motywację do pracy, tak? Jak nie mamy ochoty i energii, to piszemy, jak w sobie wzbudzić więcej energii i zapału. Kompletnie nie słuchamy swojego ciała, swoich organizmów, nie wiemy, co się z nami dzieje i nie wykorzystujemy tego, że w pewnych odcinkach dnia czujemy się lepiej, a w pewnych odcinkach gorzej. Zwróćcie uwagę na to, jak energią zarządzają Wasze dzieci i spróbujcie się tego od nich nauczyć. Kolejną sprawą powiązaną z zarządzaniem swoją energią jest uczenie się od dzieci odpoczynku i regeneracji. Nie znam rodzica, który by nie wiedział, że zmęczone dziecko to straszne dziecko. Ale wiecie, w tym sensie, że jęczy, nudzi, smęci i już tak po prostu chciałoby się Dlaczego? Bo wiemy, że jest zmęczone i powinno spać i się do niczego nie nadaje i jak się nie prześpi i jak nie odpocznie, to nic z niego nie będzie. I choćbyśmy stawały na głowie i wymyślały milion zabaw i nie wiadomo jakich aktywności, to zmęczone dziecko musi odpocząć. A co robią osoby dorosłe, jak są zmęczone? Czy jako pierwsza aktywność przychodzi im do głowy odpocząć? Nie, nie, przecież odpoczynek jest dla leserów. Na odpoczynek trzeba zapracować, trzeba najpierw bardzo dużo się zmęczyć, żeby odpocząć, trzeba mieć jakieś efekty, żeby odpocząć. Ludzie w ogóle odpoczynek usunęli ze swojego pola widzenia. Wy w ogóle uważamy, że odpoczynek jest dla słabeuszy. Dzieciom tak, dzieciom się przyda, dzieci z tego będą miały same korzyści, ale my nie, my sobie poradzimy. My wypijemy jedną, drugą, trzecią, piątą, dziesiątą kawę Red Bulla i coś tam jeszcze, i coś tam jeszcze i się zregenerujemy i będziemy. Nie. Nauczcie się patrzeć na siebie trochę jak na dzieci. Jak nie odpoczniecie, jak się nie zregenerujecie, to nic z Was nie będzie. Będziecie dokładnie tak samo chodzić, nudzić, smęcić, jęczeć i jeszcze na dodatek szukać w Google'ach rozwiązania na te swoje stany. Podczas gdy tak naprawdę trzeba się wyspać i odpocząć. Kolejną rzeczą, którą chciałabym, żebyś się nauczyła od swoich dzieci i żebyś obserwowała, jak one to robią, jest brak lęku przed porażką. Nasze dzieci do pewnego stopnia oczywiście w ogóle nie uświadamiają sobie, że jest coś takiego jak porażka, że to w ogóle się dzieje w życiu. Dorosły człowiek ma często takie myślenie, że porażka oznacza, czyli porażka, że coś mi się nie udało, oznacza, że jestem debilem, mówiąc wprost, że jestem beznadziejna, że się do niczego nie nadaje. Dziecko tymczasem, jak coś się nie udało, w ogóle mu się nie formułuje oczywiście kategoria porażka w głowie, tylko jedyne, co mu się formułuje, to kolejna próba. Może by spróbować jeszcze raz, może by zobaczyć jeszcze raz. Spadło, podniosę, spadło, podniosę, spadło, podniosę. No wszyscy znamy ten schemat, nie? Gdyby dzieci robiły tak jak my, że spadło, ojej, ja jestem beznadziejna, spadło mi, no to nigdy by się nie nauczyły tego podnosić, nigdy by się nie nauczyły iść do przodu. Więc bardzo bym chciała, żebyś czerpała od swoich dzieci to, jak one idą w zaparte do przodu, jak próbują jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, i piąty, i dziesiąty, i piętnasty. Spróbujmy brać od nich przykład. Oczywiście niekoniecznie chodzi o to, żeby przez całe życie próbować, żeby przez 40 lat próbować, ale może ustawić sobie jakiś, nie wiem, deadline tych prób, może ustawić sobie jakąś ilość tych prób, które możemy wykorzystać. Może niekoniecznie rezygnujmy po drugiej próbie, po trzeciej, tak? Tylko po dziesiątej, po piętnastej. Może usiądźmy, wyciągnijmy wnioski, dlaczego się nie udało, co takiego się podziało, że się nie udało. Kolejną sprawą, którą koniecznie musisz przeobserwować u swoich dzieci, a na dodatek musisz dbać o to, żeby ich tego nie oduczać, bo w zasadzie wszystkich tych rzeczy, o których tutaj mówię, w pewnym momencie dorośli ludzie oduczają dzieci. Ale wydaje mi się, że tego, o czym teraz będę mówić, oduczają najszybciej. A mianowicie od dzieci można się nauczyć tego i u dzieci można zaobserwować to, że ruch jest stanem naturalnym dla człowieka. Dla człowieka nie jest stanem naturalnym siedzieć 8 godzin przy komputerze albo stać przez 8 godzin w nieruchomości. Dla człowieka stanem naturalnym jest to, co mają nasze dzieci. Ruszać się, wiercić się, chodzić i być w takim wszędzie go pełno. Jest coś takiego, nie? Że mówimy o dzieciach wszędzie go pełno. Tymczasem my, dorośli, robimy tak, że mówimy dzieciom nie wierć się, nie ruszaj się, nie podnoś tego, nie biegaj, nie klękaj, siedź spokojnie. Sami już mamy to siedzenie takie mocno, wiecie, ubite, nie? I chciałobyśmy, żeby nasze dzieci też się w taki sposób ubiły. Można się oczywiście zastanawiać, w jaki sposób to się łączy z zarządzaniem sobą w czasie. Łączy się bardzo, bardzo mocno. Trzy nawyki podstawowe, o które każdy człowiek powinien dbać, żeby móc się organizować, to jest odpowiednia ilość snu, czyli regeneracja i odpoczynek, o której mówiłam, odpowiednia ilość odpowiedniego pożywienia, czyli sensowne Odżywianie się i aktywność fizyczna, ruchowa, ruszanie się. Ruszanie się powoduje, że lepiej myślimy, ruszanie się powoduje, że lepiej odpoczywamy, ruszanie się powoduje, że lepiej działamy. Tylko my dorośli zdążyliśmy już o tym zapomnieć i bardzo często uczymy dzieci bardzo szybko, żeby tego też nie robiły. A powinniśmy robić zupełnie na odwrót. Powinniśmy włączać się do aktywności ruchowych naszych dzieci. Wyjdzie nam to tylko i wyłącznie na dobre. Kolejnym obszarem, o którym chciałabym, żebyś pomyślała, jak myślisz o tym, czego się mogłabym nauczyć od dziecka w zakresie organizacji, to jest pobrudzenie się. Teraz już naprawdę myślisz, dobra, okej, pojechała po całości. Oczywiście, jeśli chodzi o nasze dzieci, to mam na myśli takie dosłowne brudzenie się. Dzieci się brudzą, dzieci są brudne często. Tak czasem mam wrażenie, że częściej są brudne niż nie są brudne, nie? Jakbyśmy je tak zostawiły same sobie, to byłyby brudne non-stop, bo żadne dziecko nie pomyślałoby w pewnym momencie, ojeja, jaki jestem brudny, chyba się powinienem umyć, nie? Raczej dzieci pomyślą, zarąbiście, jestem brudny, ubrudzę się jeszcze bardziej. Więc jeśli chodzi o dzieci, to ja mam na myśli takie dosłowne brudzenie się, ale myśląc metaforycznie o rodzicach, nie chodzi mi oczywiście o dosłowne ubrudzenie się. Chodzi mi o to, że dzieci nie boją się pobrudzić, dzieci nie boją się, że coś się rozerwie, dzieci nie boją się, że będą jakoś wyglądać, dzieci nie boją się na początku te małe, że ktoś coś o nich powie, że wyglądają tak, śmak albo owak. Dzieci mają to totalnie w nosie. Natomiast my, ludzie dorośli, boimy się tego strasznie. Boimy się pobrudzić w sensie spróbować czegoś nowego. Boimy się pobrudzić, czyli popełnić błąd. Boimy się w ogóle działać, bo a nuż popełnimy błąd, a jak popełnimy błąd, to ktoś nas skrytykuje. I co wtedy, jak nas skrytykują? Przecież to już będzie absolutny koniec świata. Spróbujcie z taką dziecięcą radością albo z takim nastawieniem na eksperymentowanie. Niekoniecznie na to, że wynik ma być jakiś. Dzieci jak podejmują różnego rodzaju działania, szczególnie te nowe, nie mają w głowie wyniku. One naprawdę nie myślą, że teraz zrobię coś i w wyniku tego stworzę nowy rozdział e-booka, tak? Albo zacznę rysować rysunek i w wyniku tego powstanie arcydzieło, które sprzedam na aukcji i zarobię 300 milionów. Natomiast dorośli bardzo często podejmują się działań tylko i wyłącznie z takim myśleniem z tyłu głowy, co z tego powstanie. I oczywiście nie byłabym sobą i nie uczyłabym tego, czego uczę, gdybym nagle powiedziała, wynik nie ma znaczenia, tak? I nigdy nie myśl o tym efekcie, który ma być, bo bardzo często trzeba myśleć o tym efekcie, który ma być, ale na Boga, no nie w każdej chwili Twojego życia, no. Nie zawsze próbując nowych aktywności, nowych rzeczy, musisz ciągle myśleć, jaki efekt masz osiągnąć. Czasami możesz próbować dla samego próbowania i testować dla samej frajdy testowania, uczenia się, brudzenia, doświadczania czegoś nowego. Czasami Efekty powstają tam, gdzie się ich zupełnie nie spodziewamy. Właśnie z testowania tych nowości. Spróbuj, bo może być z tego coś naprawdę ekstra. I ostatnią rzeczą, o której chciałabym dzisiaj powiedzieć i której uważam, że możemy się nauczyć od swoich dzieci, ale tylko tych maleńkich niestety, jest to, że od dzieci do pewnego wieku możemy się nauczyć nie bycia niewolnikami technologii. I z premedytacją mówię do pewnego wieku, dlatego że wśród naszych dzieci ten wiek ciągle się zaniża. Ale ten wiek nie zaniża się dlatego, że nasze dzieci w coraz młodszym wieku mają potrzebę korzystania z nowych technologii, albo oglądania filmów, albo używania telefonów komórkowych czy komputerów, tylko ten wiek się zaniża dlatego, że to my, jako rodzice, coraz wcześniej dajemy im te urządzenia do ręki. I słuchajcie, jednym z częstszych pytań, które ja dostaję, jest to, jak ja to zrobiłam, że moje dzieci czytają tyle książek zamiast siedzenia w komputerze takiej samej ilości czasu. A odpowiedź jest prosta. No, nie dostały tego komputera tak wcześnie, jak dostały książki. I mają dużo mniej tego komputera do korzystania niż tych książek mają do dyspozycji. Więc zobaczcie, że nasze dzieci od nas uczą się tego, że komputery są fajne i że telefony są fajne. Zabawkami, które dajemy dzieciom, nasze dzieci widzą, że my nie jesteśmy zainteresowane tymi zabawkami. One widzą, że my nie rzucamy się do tych zabawek. To znaczy, że one muszą być nudne. Natomiast co robimy, jak dzwoni telefon? Na złamanie karku lecimy. Jezus Maria, nogi połamiemy, a polecimy i odbierzemy telefon. Co robimy, jak dostaniemy pikanie, że SMS przyszedł? Od razu sięgamy po ten telefon. Telefon jest cały czas z nami, my cały czas w niego patrzymy. Nasze dzieci widzą, że tam muszą być fascynujące rzeczy. Skoro my jesteśmy ciągle z tym telefonem, ciągle w niego patrzymy, ciągle w nie coś w nim klikamy, przesuwamy. Ten telefon jest bliżej niż nasze dzieci. My go mamy ciągle przy sobie. My ciągle z nim jesteśmy. My mamy z nim głębszą relację często niż z naszymi dziećmi. I nasze dzieci się uczą tego od nas. Więc może warto spojrzeć w drugą stronę. Może to od nich nauczyć się, że człowiek nie ma trzeciej ręki w formie telefonu. No dobra, zakończyłam tak trochę pesymistycznie. Nie tak miało być. Miała być energia i fajerwerki, ale jednak. Jeśli to, co mówiłam, było dla Ciebie interesujące, to po pierwsze, tutaj na dole masz do pobrania karty pracy, które pozwolą Ci bardziej zgłębić temat. A po drugie, zawsze możesz sięgnąć po moją najnowszą książkę, Dzieci i czas, która w bardzo konkretny i precyzyjny sposób pokazuje wszystko to, o czym mówiłam i o milionie rzeczy więcej. Dziękuję, że byłaś ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się. Dzisiaj czeka na Ciebie kolejny odcinek, specjalny, bo dzisiaj, w momencie, gdy publikujemy ten film, dzwoni moje dziecko. Halo Jasiu, nie mogę teraz rozmawiać, co chcesz?